Ach, pamiętam ten lokal dość dokładnie. Właśnie tam stawiałam swoje pierwsze kroki tuż po danej audycji. O, czemu w ogóle tutaj przyszłam? Przecież już nie jestem. Według niej to ja zainspirowałam ją do zostania idolką, ale...
Hej, czy to nie Haruka Kiritani?
Ta idolka? Tak publicznie?
O! Było blisko. Moja przyszłość jest dla mnie nieważna od dawna, a jednak...
Hej, widziałaś ten najnowszy artykuł o Haruce Kiritani? Przesłanie wręcz żądają jej powrotu.
Nie dziwne, nadal w sklepach można zobaczyć alejkę z płytami, dedykowane tylko jej.
A mimo to już nie jestem. Sama nie wiem, jak tu trafiłam, ale Ann pewnie jest zajęta kafejką.
Dzięki! Jestem najedzona. Do zobaczenia!
Wróć do nas kiedyś.
Ach.
Hmm? Haruka? Tyle się nie widziałyśmy. Ostatnio chyba widziałam cię tak w gimnazjum. No nie stój tak, wchodź. Proszę, herbata z mlekiem. Nadal ją lubisz, co nie?
Zgadza się, dzięki.
Wezmę przerwę.
Jesteś pewna, że to nie problem?
Będzie dobrze. Ostatni klient i tak wyszedł, a tata nie będzie miał nic przeciwko, jeśli spędzam ją z tobą.
<laughs> Wcale się nie zmieniłaś, ha? Chodzisz do szkoły Kamiyama, jak tam jest?
Dość ciekawie. Znajomy zapisał mnie do monitorowania korytarzy. No i jest taki drugoklasista, co ciągle próbuje wnieść jakieś drony i roboty do szkoły. A do tego mam w klasie osobę, co przychodzi dopiero, kiedy im się zachce. Są jak wolny duch.
Tak, pasuje to do definicji.
No tak. Mam ci coś ważnego do powiedzenia. Wreszcie znalazłam najlepszą partnerkę do śpiewu.
Aha, ten partner do spełnienia swojego marzenia?
Zgadza się. O, też jest pierwszoklasistką w Akademii Mia. Może ją kojarzysz? Nazywa się Kochane. Za niedługo będziemy razem występować. Aż chciałabym, by to było dziś.
Miło to słyszeć.
O nic mnie nie zapytasz?
Mogę, jeśli chcesz. Świat może widzieć cię jako idolkę idealną, ale dla mnie zawsze będziesz dziewczyną z jasno-niebieską śniadaniówką z pingwinkiem, co podjada sobie na lekcjach z uśmieszkiem.
Wte- wtedy jeszcze miałam straszną obsesję.
Niektórzy serio się martwili. Nawet nie wiedzieli, czy to niebieskie jedzenie naprawdę jest jadalne.
Ale niektórzy myśleli, że to urocze.
Serio? Myśleli?
Tak, myśleli. <laughs> Gdzie nie pójdę, wszyscy widzą mnie jako Harukę Kiritani z Asrun. Ale dla Ann dobrze, że tu przyszłam.